Cześć, witajcie, ja jestem Davczo, no i witam was oczywiście w F1 2016, już kolejnym odcinku. Na początku dziękuję wam, że tak fajnie przyjęliście ten pierwszy film. Nie spodziewałem się, że na kanale o FIFA będzie miał taką oglądalność, no i fajnie, że zostawiliście także dużo łapek. Jeżeli taka liczba by się utrzymywała co odcinek, no to będzie niesamowicie, ale okej, my już zaczynamy. Przed nami dzisiaj kwalifikacje, no i oczywiście pierwszy wyścig na torze w Australii. Tutaj jak widzicie cele kwalifikacji, zakwalifikuj się na pozycji 19 lub lepszej. No i oczywiście musimy być lepsi niż zawodnik z naszego teamu. Myślę, że jest to całkowicie do spełnienia. Na pewno nie będzie łatwo, ale już przenosimy się tutaj do laptopa i za chwilkę przejdziemy do samego wyścigu. Znaczy no, na początku do kwalifikacji. No i cóż, zaczynamy, jak widzicie fajnie to wygląda. Tam Dawid Wojtczak, czyli oczywiście ja. No i naszym przeciwnikiem Ericsson, tak więc zapowiada się ciekawy wyścig. Zobaczymy, kto okaże się lepszy. Wy oczywiście zobaczycie najlepsze okrążenie z tego też wyścigu. Znaczy no z eliminacji oczywiście na początku.
Well, tyre management is key here, specifically the rears.
Ok, tutaj mamy fajną animację pokazanych wszystkich zawodników, jakieś wywiady z nimi i tak dalej, ale my sobie to pominiemy oczywiście.
It's all too easy to...
Tutaj także Wam jeszcze pokażę fajne szczegóły. Widać, kto wyjedzie na tor, jakie tam czasy, pogoda, wszystkie ustawienia, możemy przełączyć pogodę, ale my oczywiście nie oszukujemy, tylko pojedziemy na takiej, jak jest oficjalnie. Tak więc ja już wyjeżdżam na tor, a my oczywiście słyszymy się już za chwilę. No okej, w tym momencie kończymy pierwsze okrążenie tutaj w kwalifikacjach. Kompletnie nie wiem, jak mi poszło na tle innych, ale już widzę, że chyba to nie najlepszy wynik. No ale myślę, że jeszcze sobie raz czy dwa razy pojedziemy i zobaczymy. No i uwaga, jaki będziemy mieli czas, już tutaj patrzę, słabszy niestety, więc myślę, że trzy okrążenia to akurat tak może być. No przy pierwszym najlepszy czas, więc no trzeba ogólnie przyznać, że nie najlepiej mi poszło i na pewno jeszcze spadniemy tutaj. Zobaczmy na szczegóły. No póki co 10. pozycja, musimy być na 19 minimum, tak jak tutaj nam kazali. Okej, zostały jeszcze 3 minuty, 11 pozycja, więc mam nadzieję, że mniej więcej to utrzymamy. Jestem ciekawy, jak tam idzie naszemu zawodnikowi. Zobaczmy tutaj. Oczywiście chodzi mi o zawodnika z teamu. Jest na 19 pozycji, więc jest ok. O, tutaj jak widzicie fajnie to pokazane, możemy oglądać innych. No i co? Myślę, że zakończymy sobie sesję.
So qualifying is complete and we're all set for an exciting race tomorrow.
Bo no, taki wynik, zobaczmy, 13 miejsce, więc całkowicie spełniliśmy tutaj jakby żądania naszego teamu.
Your top three are Hamilton, Rosberg and Daniel Ricciardo.
Zawodnik, nasz jakby partner tutaj Ericsson na 19 pozycji, więc spisaliśmy się lepiej od niego.
It's time to leave for now, but we'll be back tomorrow when the Grand Prix itself gets...
No i możemy chyba powoli przechodzić już do wyścigu. Zobaczymy, jaki cel dostaniemy, jaką pozycję utrzymać. Mam nadzieję, że ogólnie dojedziemy jakby tam bezpiecznie, bo to różnie bywa. I jeszcze tutaj dodam tylko, że ten tor jakoś no nie sprzyja mi. Na live ogólnie grałem Mistrzostwa Świata stworzonym zawodnikiem, kto był ten wie. No i tam zdecydowanie najgorzej mi właśnie na tym torze pierwszym, czyli tutaj poszło. Mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. No ale zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Tutaj mamy Pokazany stan rywalizacji. Jak widzicie, zdecydowanie lepiej nam poszło, tak więc jakieś tam punkty zyskujemy i prowadzimy w tym. No ale okej. No, zbliżamy się do awansu na kierowcę takiego pierwszego podstawowego. Póki co niestety jesteśmy, jak wiadomo, drugim. I odsłuchajmy pocztę głosową, bo tutaj będzie pokazany cel, które miejsce mamy w tym wyścigu znaleźć, czyli coś dla nas ważnego.
Hi, Gemma here. Just wanted to let you know what the team are hoping for in the race.
Ok, ukończ wyścig na pozycji 17 lub lepszej. Myślę, że całkowicie do spełnienia. No i musimy być oczywiście lepsi niż Ericsson. Wydaje mi się, że szczególnie te bycie lepszym od niego jest całkowicie realne, tym bardziej, że no, startujemy z pozycji lepszej niż on. No ale myślę, że możemy już przechodzić do wyścigu, tak więc my słyszymy się już za chwilę.
So before the off, let's remind ourselves of yesterday's qualifying.
Ok, znajdujemy się już w słonecznej Australii, przed nami początek wyścigu, już tutaj zawodnicy, znaczy jacy zawodnicy, załoga naszego teamu przy nas stoi, za chwilkę zaczniemy właśnie w tym momencie, przytrzymujemy sprzęgło, no i zobaczmy, jaki będzie start, to jest tutaj najważniejsze, żebyśmy nie spóźnili, chyba całkiem ok, Alonso tutaj przed nami, no i mam nadzieję, że go jeszcze tutaj zdążymy wyminąć, no żeby tutaj zaliczyć całkiem niezły start, to jest dość ważne i żeby nie załapać także jakiejś kary. Jak to? No i właśnie, <laughs> co tutaj się wydarzyło? Nic my nie spowodowaliśmy, ale jest szansa tutaj wbić się kilka pozycji do przodu dzięki temu małemu zdarzeniu tutaj. No i mamy 9. pozycję, tak więc no wyszliśmy ogólnie na plus. No i teraz można powiedzieć, że przez cały wyścig będziemy walczyć, żeby ją tutaj utrzymać, a kto wie, jeszcze powalczymy może o jakąś lepszą. Przed nami Sainz, to nie jest wcale jakiś świetny zawodnik, tak więc myślę, że jeszcze powalczymy o wyższe lokaty. No i tylko też musimy uważać, bo jak wiemy, no ogólnie nie jesteśmy z najlepszego teamu. Nasz bolid nie jest wcale tak samo dobrze zrobiony jak na przykład z tych teamów najlepszych jak Williams. No ale myślę, że mamy dość dużą przewagę, jak możecie na tej mapce po lewej stronie zobaczyć, nad tymi bolidami, co są za nami i wydaje mi się, że powinniśmy póki co sobie spokojnie tą przewagę utrzymywać, a także gonić tutaj Sainza i zawodników z tych wyższych pozycji. Okej, może jakiś tutaj atak pójdzie na lepszą pozycję, chociaż chyba jeszcze nie teraz, ale w końcu mamy jeszcze na to całe 5 okrążeń, więc jeszcze na pewno będzie w tym wyścigu ciekawie. I już teraz mamy tutaj wyższą pozycję, 8. miejsce jest nasze, ładnie tutaj od wewnętrznej wyminięty Sainz, no a przed nami Hülkenberg, no z nim już na pewno nie pójdzie tak łatwo, bo jest zdecydowanie lepszym kierowcą. No i kończymy już pierwsze okrążenie, wydaje mi się, że całkiem udane dla nas. Zaczynaliśmy z pozycji 13, jak się nie mylę, a wychodzimy na 8 po pierwszym okrążeniu, więc możemy być jak najbardziej z tego zadowoleni. No i lecimy oczywiście dalej.
Kolega z zespołu jest w boksie, tam nam wyskoczyło. No dziwne, nie wiem, co się stało. Widocznie został uszkodzony jakoś na początku tam wyścig, bo przecież kto normalny na drugim okrążeniu do boksu zjeżdża. Więc no coś tam mu nie wyszło, a tuż za nami jest Sainz, on nas cały czas goni, nawet go na mapce nie widać, bo jest tak blisko nas, tak więc musimy uważać na tą ósmą pozycję. No a Hülkenberg niestety nam odjechał. No i jak widzicie, Sainz tutaj walczy, żeby nas wyminąć, ale my oczywiście się nie damy. Tutaj on będzie próbował od wewnętrznej, ale chyba nic mu z tego na szczęście nie wyszło. Tak więc na ósmej pozycji kończymy drugie okrążenie. No i zobaczcie, za nami taki mały peleton tam z kilku bolidów jedzie, no ale nam idzie chyba całkiem spoko, nie ma co póki co narzekać. Przed nami jest także Hülkenberg, no ale jego już będzie niesamowicie ciężko dogonić w tym wyścigu, tak więc nawet nie zakładam tutaj ataku na siódmą pozycję, ale zdecydowanie chciałbym utrzymać obecną lokatę, tak więc mam nadzieję, że to się uda, no a my oczywiście lecimy sobie dalej. Ok, kończy się już trzecie okrążenie, szybko to leci, trzeba przyznać, a sytuacja się wciąż nie zmienia, czyli mamy ósmą pozycję, przed nami Hülkenberg, natomiast za nami kilka bolidów. No i ogólnie tutaj także mam do Was pytanie, korzystając z okazji, jak chcecie, żeby wyglądały te materiały z Formuły 1? Czy chcecie zobaczyć jakby pełny wyścig bez cięć? Sam w sumie nie wiem, jak go zrobię, bo momentami nic nie mówię, bo po prostu nie ma co tutaj komentować, jak sobie jedziemy tak bez niczego. Oj, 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 tutaj zdecydowanie nie wyszedł mi ten zakręt. Czy chcecie zobaczyć właśnie cały wyścig, czy może wycinać takie momenty, gdzie jedziemy tylko sobie i nic się takiego na torze nie dzieje? No to zależy tylko i wyłącznie od Was, czekam na Wasze komentarze. Pisaliście także o tym, żeby jakby zmienić to, żeby nie było 5 okrążeń, tylko 25% wyścigu, tylko że wtedy ten wyścig byłby niesamowicie długi, niesamowicie dużo montażu by było, a tak pomyślę nad tym, czy nie dawać czasem dwóch wyścigów jakby w jednym odcinku. Wydaje mi się, że bylibyście z tego zadowoleni, ale to także zależy tylko i wyłącznie od Was, tak więc napiszcie w komentarzach, jak chcielibyście, żeby te odcinki wyglądały. Możecie oczywiście zostawić łapkę, bo jeżeli będzie ich dużo, tak jak pod poprzednim filmem, tym pierwszym, to zdecydowanie szybciej się pojawi kolejny film. Mamy tutaj gadu gadu, wciąż ósma pozycja, nic się nie zmienia i mam nadzieję, że tak zostanie, szczerze powiedziawszy. Już chciałbym bezpiecznie dojechać tutaj do końca z pierwszymi punktami. Na pewno niesamowicie się zarząd ucieszy, bo oni nam 17. pozycję kazali, a jak widzicie mamy ósmą, więc zdecydowanie lepiej nam poszło niż oczekiwania zarządu. No i tutaj podjeżdżamy już do końca tego czwartego okrążenia i za chwilkę zaczniemy już te ostatnie kluczowe. Mam nadzieję, że wszystko przebiegnie pomyślnie. Wciąż za nami kilka bolidów, ale jest to mniej więcej bezpieczna odległość, tak więc nie ma się chyba póki co czego bać, tylko po prostu trzeba uważnie jechać tutaj skupionym.
Ogólnie jak sobie tak ćwiczyłem jeszcze przed odcinkami, wiadomo, kilka wyścigów, żeby tutaj aż tak się nie upokorzyć przed wami, że tak powiem, no to szło mi, trzeba przyznać, całkiem nieźle, tyle że grałem sobie poziom niżej. Teraz zwiększyłem poziom do średniego, tak jak widzieliście w odcinku, gdzie zakładaliśmy to. No i myślę, że jest to taki poziom idealny dla mnie, jak widzicie, 8. miejsce, czyli tak nie najgorzej jak patrząc na team, w jakim jeździmy, a także na pozycję startową. Chociaż dużo nam dała właśnie ta mała, nie wiem jak to nazwać, te małe zamieszanie może tak na starcie. Ale ogólnie chyba idzie nie najgorzej, myślę, że ten poziom jest właśnie odpowiedni dla nas, żebyśmy nie zwyciężali od razu tam tych wszystkich najlepszych pozycji, żeby nie było za łatwo, a także za ciężko, bo jak wiadomo słabo by było, jakbyśmy ciągle walczyli o tam uniknięcie tych ostatnich pozycji, a tak wydaje mi się, że będziemy ciągle walczyć gdzieś tam w środku stawki, kto wie, może jeszcze lepiej nam pójdzie. No tutaj Lewis Hamilton kończy ten wyścig na pierwszym miejscu, my już także dojeżdżamy powoli do końcówki, mam nadzieję, że nic tutaj już się złego nie stanie, przynajmniej nie powinno, choć spójrzcie, tuż koło nas są wszystkie samochody gdzieś tam za nami, nie wiem jak tutaj popatrzeć w tył, ale już może tego nie będę testował. Tym sposobem właśnie kończymy pierwszy wyścig na 8. pozycji. Jak najbardziej jestem z tego wyniku zadowolony, bo kto by się spodziewał, że już w pierwszym wyścigu zdobędziemy jakieś punkty. No i właśnie tutaj widzicie, Dawid Wojtczak, 8. pozycja. Dużo zawdzięczamy oczywiście tej wpadce na początku. W sumie nie wiem, kto tam zawinił.
A great win then for the Mercedes team today.
Może my lekko tam do kogoś dobiliśmy mu w tył. No ale tak czy inaczej wszystko skończyło się dla nas szczęśliwie.
Tell me, what was the key to this success?
Lewis Hamilton zwycięzcą tego wyścigu.
Well, I think the track conditions just... And here are our podium drivers today after that excellent race.
Ja mam ogólnie nadzieję, że film Wam się spodobał i tak jak mówię, napiszcie, jak chcecie, żeby te odcinki wyglądały.
They've excelled here, as they so often do, and it's a well-deserved victory.
Ja jestem w stanie nagrywać dwa wyścigi w jednym filmie. <clears throat> Myślę, że to by Was najbardziej chyba usatysfakcjonowało.
Mercedes then are on top today.
No ale to głównie zależy od Was, tak więc 8.
And now let's take a look at the drivers' standings.
pozycja, jak widzicie.
Lewis Hamilton takes over the lead of the Drivers' Championship after an excellent result.
Zobaczmy, jak skończył tutaj zawodnik z naszego teamu. Ostatnie miejsce, no świetnie Ci idzie, Markus, ci powiem, jesteś niesamowity człowieku.
And now I'd like to ask you, Anthony Davidson, who was your driver of the day?
No ale na szczęście w teamie są takie osoby jak my, które tutaj zdobywają jakieś punkty.
And here's how things are shaping up in the Constructors' Championship.
I 6.
Red Bull moves to the top of the table after
pozycja w klasyfikacji konstruktorów, czyli chyba tak nie najgorzej. Tak więc jeszcze przejdziemy sobie do menu i zobaczymy, co tam o nas mówi załoga. No i czy pokaże nam się coś ciekawego na koniec wyścigu, bo szczerze powiedziawszy nie wiem, jak to tutaj dokładnie wygląda. No i będziemy powoli kończyć ten film. O, tutaj mamy jakieś punkty dodatkowe. Wiem, że za nie możemy sobie ulepszyć coś, bolid czy coś. No i zobaczmy tutaj tę aktualizację rywalizacji. No jak widzicie, zdecydowanie lepiej nam idzie niż tutaj Markusowi. Mam nadzieję, że tak zostanie. No i tutaj zdecydowanie także jakieś dodatkowe punkty otrzymujemy i w tym momencie awansujemy na pierwszego kierowcę, tak mi się wydaje, chociaż Aha, no tutaj nic takiego, tu jakieś ciekawostki, tak, coś tego typu. No i okej. Jak widzicie, znajdujemy się już znowu w tym biurze. Jestem swoją drogą ciekawy, czy jak przejdziemy do innego teamu, czy to się chociaż w małym stopniu zmieni. No fajnie by było. No i tutaj możemy sobie wykupić jakieś rzeczy za te punkty, co mamy. Masa podwozia, siła docisku. Wydaje mi się, że możemy tą moc silnika sobie zwiększyć, bo mamy te punkty, więc czemu by nie, tak więc to jest już zwiększone, już tych punktów nie ma, tak więc na dzisiaj to już będzie tyle. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Napiszcie, tak jak mówię, jak chcecie, żeby to wyglądało. Do usłyszenia, no i cześć!